Yo, siemanko. Dzisiaj wam pokażę, jak mieć voice chat na Feather Client. Wchodzimy w mody, przeglądaj mody, piszemy simple voice chat, no i dodajemy, na jaką chcemy wersję. Ja sobie zrobiłem na wszystkie. No i jak już oto mamy, to wchodzimy na tą główną stronę. Uruchom Fabric. No ja wam bez względnego gadania nie będę przedłużać. Zaraz wracam. No i jak już zrobiliśmy to, to wchodzimy w tryb jednoosobowy. Stwórz nowy świat. Robimy sobie, jaki chcemy. Tu też wam przewinę. Ok, no i jak już jesteśmy, no to na klawiaturze klikamy literkę V. No i tu się pokaże takie coś. Jak wchodzimy już w ustawienia, to klikamy, żeby nie było naciśnij i mów, tylko żeby było sposób aktywacji głosu. No i tu sobie dajemy na 40. Tutaj głośność czatu głosowego na maksa. Tłumienie hałasu wyłączone albo włączone, jak wolicie. No i wybór mikrofonu. No i tutaj możecie sobie ten wybrać. No i tutaj możecie testować.
No i tutaj możecie testować.
No i jak widzicie, mi te dwa działają. Wybór głośnika, no to tutaj sobie już sami wybierzcie. No. I teraz będzie nam działać, tylko musimy sobie zrobić naciśnij, aby wyłączyć czat głosowy albo włączyć. Tutaj no, mikrofon. No i na tyle to już w sumie dzisiaj wszystko. Pa, pa!